Sara, spójrz, co to jest. To Coca-Cola. Jedna butelka jest moja. Jakie to orzeźwiające. Dziwne, mój napój jest taki gęsty. Skończyłam. Emma, co się z tobą dzieje? Chyba wypiłam czekoladę zamiast coli. Czekoladę? Fajnie! Ja też chcę trochę. To naprawdę czekolada. Oj, nie czuję się dobrze. Pomocy!
Okay.
Intuicja podpowiada mi, że czeka nas dużo czekolady. Miałaś rację, mam czekoladowego burgera. Ja mam zwykłego, ale podoba mi się to. Po prostu nie próbowałaś mojego. Daj spokój, wolę klasykę. No i burger prawie się skończył. Zjadłam wspaniały posiłek. Ja też. Został jeszcze ostatni listek sałaty. Co zrobić z talerzami?
Oh, man!
Bingo!
Dokończę sos. Po co się tak bawić, skoro można zjeść cały talerz? O, mam jeszcze widelec. Też jest z czekolady. Super! A co jeśli mój widelec też jest jadalny? Oj, chyba nie. Moje zęby. Ty biedaku.
Oh, no! What?
Nie martw się, mam pomysł. Otwórz szeroko usta. Zaraz to naprawimy.
Okay.
Pudło, nie szkodzi. To była rozgrzewka. Wszystko wydaje się być na swoim miejscu. No, mój uśmiech jest teraz idealny. Mówiłam ci, że to zadziała. Chipsy, nieźle. Brakuje tylko sosu. Dodam tabasco. Doskonałe połączenie.
Ojej, to jest naprawdę ostre.
Okay.
A ja mam jakieś dziwne ziemniaki.
Bingo!
Myślę, że trzeba się nimi zająć. Co robisz, Emma?
What?
Za chwilę się przekonasz. Voila! Czekoladowe frytki gotowe.
Awesome!
Są takie świeże. Chcesz spróbować? Naprawdę smaczne. To nie wszystko. Pokażę ci jeszcze coś. Czekoladowe chipsy gotowe. Okazuje się, że z ziemniaków można zrobić tak wiele potraw.
Mami?
Super, jesteś urodzonym kucharzem. Uczcijmy twój sukces. Oj, robi się tu gorąco. Mówiłam ci, że tabasco jest za ostre. Dzięki, Emma, już mi lepiej. Zobaczmy, co jest pod pokrywkami. Wygląda jak żarówka. Chyba nie mogę jej spróbować. Ja też mam żarówkę, tylko jest jakaś ciemna. Ojej, to czekolada! A co jeśli moja też jest jadalna?
What?
Sara, promieniujesz światłem! Wow, to świetny sposób na oszczędzanie na prądzie! Może ja też tak mogę zrobić? Patrz i ucz się! A, zostałam porażona prądem! Przepraszam, nie chciałam. Podczas gdy ty dochodzisz do siebie, ja zjem czekoladę. Jestem pewna, że nie będziesz miała nic przeciwko. Tym razem to ja zaczynam. Wow, czekoladowe monety!
Mami?
Więc co ja mam? Ojej, ile pieniędzy! Jestem bogata!
Hey!
Moja czekolada jest zdecydowanie lepsza od twoich banknotów. Przekonamy się o tym. Za te pieniądze stać mnie na wszystko. Będę się w nich kąpać. Dobra, wystarczy tych marzeń. Przejdźmy do rzeczy. Nie są prawdziwe? Wygląda na to, że ktoś zbyt wcześnie się rozmarzył. O, chyba nadszedł czas, aby odnowić nasze fryzury. Chociaż nie, mój grzebień jest z czekolady. Więc go po prostu zjem. A ja co mam robić?
Bingo!
Dobra, ogarnę się i trochę podetnę włosy. Przytnę grzywkę. Sara, może wystarczy? O czym ty mówisz? Dopiero zaczęłam. Przy okazji tobie też mogę zrobić fryzurę. Nie, nie trzeba. Zaczynam. Jaki ładny kawałek sera. Zobaczmy, co ja mam. Hurra, znowu czekoladę. To dopiero szczęście. Co za aromat. Emma, może mnie poczęstujesz? Aj, to bolało. Nie pchaj rąk do cudzego jedzenia. Ale strasznie chcę coś zjeść.
Bingo!
I chyba wiem, jak to zrobić. Halo, proszę przyjeżdżać. Dokąd idziesz? To moje zamówienie. Daj mi je szybko. No, przywieźli. Cały talerz świeżego makaronu. Jedyne, czego brakuje, to sera, ale zaraz to naprawię. Makaron? Niezły pomysł. W końcu mogę się najeść do syta. Ja też taki chcę. Dobra, pozwolę ci powąchać.
Ale sama to zjem. No i dobra. Dlaczego mam na sobie tę sukienkę? Chyba się domyślam. Nowe buty idealnie się z nią komponują. Więc je sobie noś, a ja będę jeść czekoladę. To najsmaczniejszy but na ziemi.
Mmm.
Przymierzę. Pasują świetnie. Wyglądam jak prawdziwa księżniczka. Co ja widzę? To drugi pantofelek. Piękna pani, proszę przymierz to. Jeśli pasuje, to jesteśmy dla siebie stworzeni. Daj mi rękę. Zabiorę cię do mojego królestwa. Ej, dokąd idziesz, Emma? W ogóle go nie znasz. Jestem taka szczęśliwa, że spotkałam mojego księcia. Nie masz pojęcia, jak ja się cieszę. Mam nadzieję, że jesteś pyszna. No w końcu udało mi się coś przekąsić. O, piękne panie, mam coś dla was. Co powiecie na taką niespodziankę? Te słuchawki są piękne. Już teraz możecie o nie powalczyć. Jestem gotowa zrobić wszystko, by zdobyć tę nagrodę. Ale to nie jest takie proste. Sara, będziesz musiała zacząć wszystko od nowa. I co z tego? Wiem, jak wybrnąć z tej sytuacji. Po prostu odrysuję swoje słuchawki. Już ich nie potrzebuję.
Huh?
Wygląda na to, że trzeba się pospieszyć. Kurczę, wszystkie kredki są połamane. Współczuję, Emma.
Huh?
Aby dobrze rysować, trzeba wykonać dokładne obliczenia. Gotowe. A teraz zaczynajmy. Widzę, że całkiem nieźle sobie radzicie.
Okay.
Stop! Czas się skończył. Jesteśmy gotowe. Najbardziej podoba mi się rysunek Sary. Wiedziałam, że te słuchawki będą moje.
Bardzo się cieszymy. Tę słuchawkę zatrzymam, a ta jest twoja, Sara. Dlaczego jest taka ogromna? Nie ma mowy, żeby zmieściła się w moim uchu. Czas na tańce! Ojej, jak głośno! Nie wyglądasz zbyt dobrze, Sara. Ostre i palące chili. Chyba wam się to nie podoba. Ale nic nie możecie na to poradzić. Do dzieła! Narysuję jakiś bohomas, żeby przegrać. Ja mam lepszy plan. Wystarczy, że zaleję moją kartkę wodą.
Huh?
O nie! Wyszedł mi piękny rysunek. Najwyraźniej masz pecha, Emmo.
Oh, really?
Przepraszam, ale wyszło mi jabłko.
Oh, man!
Ja nie chcę wygrać.
No!
Nic na to nie poradzisz, Emma. Taka sytuacja. Jakie to jest ostre! Chce mi się pić. To obrzydliwe. O matko, to niedźwiedź. To ja! Nie spodziewaliście się tego, co? Patrzcie, co przyniosłem. To miodek. Czas ruszył.
Come on!
Uwielbiam słodycze. Na pewno wyjdzie mi idealny rysunek.
Huh?
Wykorzystam ten kubek jako bazę.
Huh?
No, jestem w tym całkiem niezła. Potrzebuję dużo słodyczy, żeby nabrać energii. Ojej, Sara dosłownie rzuca piorunami.
Huh?
Jak fajnie jej wyszło. Sara, zobacz, co tam jest. Stop. Moja praca jest idealna. Ojej, ale to nie ona. To wszystko nie to. Oto praca zwycięzcy. Emma, gratulacje. Miód jest twój. Dziękuję. Ale to był mój rysunek. Czyli to mój miód. Nie ma mowy, Sara. Nie oddam go.
A, to pszczoły! Pomocy!
Oh, man!
Całkowicie o was zapomniałem. No to bierzmy się do roboty. Co to za dziwny zapach?
No.
Tylko nie to! Śmierdzący ser! Wiedziałem, że wam się spodoba.
Huh?
No to jedziemy! Tym razem nie muszę się w ogóle starać. Ani spieszyć. No nie, lepiej, żeby to się szybko skończyło. Niewiele mi zostało. Nie wiem, dlaczego tak się starasz, Emmo. Zamyśliłam się. Ale nie szkodzi.
Aha.
Wiem, jak to zepsuć. Genialne. Czas ucieka. Kończymy. Nie obrażę się, jeśli przegram.
No!
Ja też nie. Co ja widzę? To przecież abstrakcja. Co za geniusz. Gratulacje, Mia. Ale ja nie chciałam wygrać. Jakie to obrzydliwe. Smacznego. Co za pyszności. Cukierki, ja też chcę. Chwileczkę.
Wow!
Jaka ogromna paczka.
Yes!
Macie wielkie szczęście. Pojedynek czas zacząć. Jeden pędzel mi nie wystarczy. Wezmę 4 naraz.
Wow.
Wow, jak pięknie mi wychodzi.
No!
Po co używać pędzla, skoro ma się palce? To przecież najlepsze narzędzie. Jesteśmy gotowe. Widzę, że wszystkie świetnie się spisałyście, więc podzielimy się przysmakami. Może nie trzeba? Wow, jak dużo słodyczy! Spróbujmy. Jakie pyszne!
Uff, jak ciężko! Ojej, jak dużo popcornu.
Come on!
Jestem gotowa o niego powalczyć. Ciekawie się was obserwuję. Kontynuujcie, aktywniej. Wow, to deszcz popcornu. Chociaż muszę przyznać, że trochę mi to przeszkadza. Ale jest pyszne. Chcę więcej. Widzę, że komuś tu się spodobało. Potrzebuję parasolki, żeby dobrze narysować. Kończymy! Zdążyłam. Ja też. Ups, a ja zupełnie zapomniałam o rysunku.
No!
Zwycięzca jest oczywisty, to Mia! Ten popcorn jest twój. To dużo jak na jedną osobę. Racja, częstujcie się. Podzielmy się z prowadzącym. Nie, nie chcę. Przestańcie! Dziewczyny, wystarczy!
Okay.
Jestem i mam ze sobą nagrodę. Oto ona. Jaka piękna korona.
Wow! Hey!
Może być wasza. Dzięki tej koronie będę wyglądać jak księżniczka. Nawet o tym nie masz, Sara. Mój rysunek na pewno będzie najlepszy. Sprawię, że będzie wręcz błyszczeć. Wow, jak fajnie wymyśliłaś. Ja też mam całkiem niezły pomysł. Zrobię sobie prawdziwą koronę. Zobaczmy, co wam wyszło. Widzę już pracę zwycięzcy.
Wow!
Emma, to ty. Ale moja korona też wygląda świetnie. Nie powiedziałbym tego. Emma, gratulacje. Kurczę, moje marzenia legły w gruzach.
Oh, forget it.
Jaka piękna sukienka! Ile kasy! Jestem bogata! Ale ja też mam koronę. Co za dziwna sukienka. Mia, będę szczera, jest podobna do worka na śmieci.